Przed wami historia zapomnianej tragedii sprzed ponad stu dwudziestu lat. Kim była dziewiętnastoletnia Margaret i co łączy ją z księżną Kate? Odkryjcie tajemnicę młodej artystki, której pasja do fotografii przetrwała pokolenia. Zafascynuje was! Księżna Kate w trakcie walki z chorobą nowotworową jest mocno wspierana przez najbliższych członków rodziny. Middletonowie w przeszłości przeżyli już inną tragedię, o której szeroko rozpisywały się gazety. Dziś mało kto pamięta, co spotkało dziewiętnastoletnią Margaret Middleton. Pewien historyk wydobył ją z mroków zapomnienia. Do tragicznego zdarzenia z udziałem dalekiej krewnej księżnej Kate doszło w Filey w North Yorkshire, siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćsetnego roku. Przebywająca wtedy na feriach wiosennych dziewiętnastoletnia Margaret Middleton została porwana przez falę u wybrzeży popularnego nadmorskiego miasteczka. Pomimo desperackich prób ratowania jej przez przyjaciół, młoda kobieta utonęła, a jej ciała nigdy nie odnaleziono. Daleka krewna księżnej Kate utonęła. Ciała nigdy nie odnaleziono. Jak podaje w ekskluzywnym materiale serwis Mail Online, tragedia wstrząsnęła Anglią i była szeroko opisywana przez tamtejsze media na progu dwudziestego wieku. Kilka dni po zdarzeniu na brzegu odnaleziono wypuszczony przez morze aparat fotograficzny Margaret Middleton. Nastolatka była zapaloną fotografką i w dniu feralnego zdarzenia stała na skraju półwyspu Filey Brigg, robiąc zdjęcia fal uderzających o klify. Śmierć Margaret była ogromnym ciosem dla jej rodziny, ale nie zniechęciła ich do fotografii. Jej bracia, Noel i William, a także siostrzeniec Peter, kontynuowali pasję dziewczyny. Dziś zaś to jej prawnuk, Michael Middleton, i jego córka Kate, księżna Walii, są zapalonymi fotografami. Co łączy Margaret Middleton z żoną księcia Williama? Margaret Middleton była prapraciotką Kate, po której księżna być może przejęła umiejętności fotograficzne często podziwiane na oficjalnych zdjęciach jej dzieci, książąt George'a i Louisa oraz księżniczki Charlotte. Losy Margaret zostały odkopane z niebytu historii dzięki pracy Michaela Reade. Historyk i nauczyciel z Melbourne w Australii zaczął badać drzewo genealogiczne Kate po jej ślubie z księciem Williamem w dwa tysiące jedenastym roku. Jego zainteresowanie rosło z czasem, a badania kontynuował zdalnie. To niezwykłe, że tak wiele pokoleń rodziny Middletonów pasjonowało się fotografią, to jest oczywiście w ich krwi. Ale odkrycie, że prapraciotka Kate zapłaciła za swoją miłość do fotografii życiem, jest tragiczne. Jej rodzina musiała być zdruzgotana. Była tak młoda i miała przed sobą obiecującą przyszłość, wyjaśnił w rozmowie z Mail Online.
Margaret Middleton była niezwykle zdeterminowaną młodą kobietą, oddaną swojej artystycznej pasji i na tyle zdolną, że planowała studia na Uniwersytecie Oksfordzkim. W dniu tragedii Margaret i jej przyjaciele, w tym kuzyn Henry Middleton i przyjaciółka Rachel Dodgson, wybrali się na spacer wzdłuż wybrzeża do Filey Brigg. Panna Middleton poszła na skraj półwyspu, aby uzyskać lepszy widok na falę. W tym momencie ogromna fala uderzyła w jej okolice. Trzykrotnie widziano ją walczącą w morzu, ale nie było możliwości jej uratowania, ponieważ brakowało sprzętu ratunkowego na bryg. Relacjonował Yorkshire Evening Post. Przyjaciele Margaret podjęli próbę ratowania dziewiętnastolatki, lecz w pobliskiej chacie nie było niczego nadającego się do pomocy. Z kolei dostępne w Filey łodzie rybackie nie były w stanie udać się w akcję ratowniczą ze względu na wzburzone morze i liczne skały w miejscu, gdzie ostatni raz widziano dziewczynę. Księżna Kate podziela rodzinną pasję. Co ciekawe, fotograficzna pasja rodziny Middletonów sięga jeszcze bardziej odległego pokolenia niż tego, do którego należała Margaret i jej bracia. Ich ojciec, John Middleton, był zapalonym fotografem w dziewiętnastym wieku. Po jego śmierci w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku rodzina kontynuowała zainteresowania Johna, a dzieci, mimo młodego wieku, zachowały przywilej życia w luksusie. Wszystko dzięki pokaźnemu spadkowi po matce. Kate Middleton, podobnie jak jej przodkowie, rozwijała swoje umiejętności fotograficzne. Studiowała historię sztuki na Uniwersytecie Saint Andrews, gdzie także zgłębiała tajniki fotografii. Jej prace były wielokrotnie publikowane, zdjęcie królowej Kamili znalazło się choćby na okładce magazynu Country Life. Choć Margaret nie miała szansy długo cieszyć się swoją sztuką, jej prapraciotka Kate kontynuuje dziedzictwo tragicznie zmarłej nastolatki, zdobywając uznanie za swoje umiejętności fotograficzne.
Oglądasz historię rodziny królewskiej. Zasubskrybuj po więcej.